Jest z nami trener gospodarzy Asseco Prokomu Gdynia Tomas Pacesas. Panie trenerze, bardzo proszę o krótki komentarz po dzisiejszym spotkaniu z Cają Laboral Vitoria.
Dobry wieczór. Chcę pogratulować Caja wygranego meczu. Decydowało o tym, myślę, że zbiórki i oddane rzuty, oddane rzuty za, za trzy punkty. <clears throat> I myślę, że zagraliśmy momentami dobrze, momentami oddawaliśmy bardzo, bardzo pochopnie, bardzo, bardzo pośpieszne decyzje, było ich bardzo dużo. Zapomnieliśmy o zespołowej grze. Zabrakło nam, wiesz, ekstra podania, ekstra penetracji, było wiele takich sytuacji. I oczywiście chłopaki chcieli, każdy, każdy osobiście chciał przechylić los meczu na naszą korzyść, ale grając z takim zespołem musimy zagrać bardziej zespołowo w ataku szczególnie. Myślę, był kluczowy moment w trzeciej kwarcie, gdzie oni zabrali chyba trzy cztery zbiórki z rzędu. Dobrze, była dobra obrona, nie trafili rzutów i to decydowało, że ta, tą całą przewagę cały czas utrzymywali. Także musimy poprawić, bardzo poprawić walkę na tablicy i, i szukać swojej szansy i poprawić zespołową grę w ataku na pewno.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Pytań nie ma. Dziękujemy bardzo.